Jakub Krzysiak, a ze mną zwycięski Kajmano na gali M M A Attack, V I P i Silesian, siemanko.
Siema, cześć.
Powiedz już na chłodno, trochę minęło twojego pojedynku, jakie takie pierwsze uwagi, co powiedział twój narożnik, trenerzy?
No co, jak zawsze, jak zawsze pokrzyczeli trochę, że nie ponawiałem akcji. No ale też ja miesiąc, miesiąc teraz trenowałem do tej walki, także brakło trochę tlenu na te ponowienia. Tam wyszły jakieś małe perturbacje, że mieliśmy walczyć po dwie minuty. Ja byłem nastawiony na trzy, no niedogadanie między organizatorem, nami, między w ogóle, można powiedzieć, nie, żeby na nikogo nie zwalać winy, po prostu nie dogadaliśmy się dokładnie. No i co? No i tyle, no. Ja tam, wiesz, nie mam złej krwi z Hunterem do siebie, dalej się lubimy. Daliśmy, myślę, fajną, sportową walkę. No i tyle.
Zaraz do tego przejdę, bo właśnie ja na początku byłem zdziwiony, twój przeciwnik Hunter, no taki niekulturalny sposób pozdrowił organizatora gali, bo tam się rozchodziło o to chyba, że mieliście się bić dwie rundy, a końcowo bi się trzy rundy, jak to skomentujesz?
Nie, mieliśmy, on y, myślał od początku, że bijemy się trzy rundy po dwie minuty, a nie trzy po trzy. No i tyle. No, no ale no co, no, tak mówię, no niedogadanie. Yy, wiadomo, trochę zdrowia straciliśmy, no i, no i tyle. Wiadomo, to walka charytatywna, także no, każdy szanuje swoje zdrowie w tym sporcie, tak? No i tyle.
A czy mocno bije Hunter?
Mocno, mocno. Słuchaj, no, sto dwadzieścia pięć kilo, wiesz, chłopaka, który się bije od lat, także czułem, czułem ciosy, no.
Ale po prostu sobie go wypykałeś na punkty spokojniej. Walka, chyba nie czułeś tam za bardzo zagrożenia, bo trzy rundy na twoją korzyść chyba wszystkie, z tego co mi się wydaje.
No słuchaj, no wiesz, no ja też mam taki styl boksowania, że jak już poczuję, że gdzieś trafiam, to, to nawet przyjmując y, ciosy, idę zaraz do przodu, widzę dużo. Także no co, taki był gameplan, przepuszczać, kontrolować. No i się udało, nie? Jestem tylko trochę, wiesz, yy, przykro mi, że tak, wiesz, troszeczkę wyszło na koniec, bo to jednak gala charytatywna. No ale tak jak mówię, no zabraliśmy sobie trochę zdrowia, dlatego też się trochę nie dziwię, ale tak jak mówię, nie mamy złej krwi do siebie i tyle.
Ty masz jeszcze kontrakt z Prime M M A, czy jak to wygląda?
Nie, kontraktu już nie mam i raczej, raczej nie podpiszę już kontraktu z żadną federacją freakową. Yy, jedyna opcja, yy, jedyna opcja jest tylko, jak to będzie walka sportowa z fajnym nazwiskiem, na pewno już z żadnym freakiem.
Dlaczego? A, dla, a tylko z, ze sportowcami chcesz się bić w tym momencie, tak?
Tak, tak, tylko sportową wa- walkę bez żadnej narracji, tak jak teraz to wygląda, jakieś yy, tematy poruszane, które nie powinny być poruszane, wyciągane, wyzywanie się, wyciąganie, wiesz, jakichś brudów rodzinnych. Odcinam się całkowicie od tego, tak jak mówię, jak już tylko sportowa walka i tyle.
Czy nie podoba ci się w tym momencie to, co się dzieje w tym świecie i to, co przenoszą jakby te zasady z innego świata, Denis Załęcki, Denis Labryga, do normalnego świata, tak powiem.
No do, dokładnie tak, wiesz, pewne tematy nie powinny być wyciągane, poruszane publicznie i tyle.
To jest trochę takie grypsowanie na wolności, prawda?
Nie wiem, nie wypowiadam się. No. <laughs> Nie znam się. Jem co chcę. No. <laughs>
A twoim zdaniem Denis Załęcki ma jakieś, jakiekolwiek zasady, czy on je łamie za każdym razem?
Nie wypowiadam się.
Czyli...
Słuchaj, ja jestem tego zdania, że każdy człowiek zawsze, zawsze wiesz, pracuje na swoją, na swoją opinię przez całe życie. Także myślę, że on sam wie, jak zapracował na, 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 swo, swoje opi- na swoją opinię i tyle. No co ja nie, nie będę się wypowiadał na jego temat. Sam dobrze wie, co robi.
Czekaj, tylko ostatnie pytanie na temat Denisa. Myślisz, że wygrałbyś z nim walkę w klatce?
Yy, słuchaj, nie mi to oceniać. Myślę, że na pewno bym się mógł z nim bić i, i myślę, że byłaby tak samo dobra walka. Nie,
A nie wiem, oglądałeś dzisiaj trochę tej gali, masz jakiegoś przeciwnika, może dzisiejszego eventu, z którym chciałbyś się zmierzyć? Z jakimś sportowcem?
nie Paweł, Paweł Hadaś czy...
Znaczy ja nie mówię o Pawle Hadasiu, ale ogólnie z tej karty walk w sensie.
Yy, słuchaj, nie ma tu, nie było mojej wagi. Ja widzisz, ja wziąłem wagę z Hunter.
A ile ważysz?
Ja ważę normalnie dziewięćdziesiąt trzy kilo, nie? Hunter ważył sto dwadzieścia pięć, co mógłbym z Mariuszem Wachem, z Wachem zaboksować sobie jak najbardziej, wiesz, spróbować. O, może tak, spróbować.
W dużych rękawicach na gali V I P, to jest możliwe, bo często takie walki Mariusz Wach toczy.
Pewnie, pewnie, jak najbardziej. Fajna przygoda, także jak najbardziej.
A jaki dasz typ na walkę wieczoru Zadyma kontra Paweł Hadaś?
Paweł Hadaś, przez nokaut.
Prze przez knockout?
Przez nokaut.
Dobra, Kajmano, ja ci dziękuję za wywiad, za spoko rozmowę i powodzenia.
Dzięki bardzo.